Inne spojrzenie. Program o tym, co niewidzialne dla oczu. Program dla tych, którzy żyją między błogosławieństwem a przekleństwem. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Bardzo serdecznie pozdrawiam Państwa w ten przedświąteczny wtorek. Niezwykle ciepło się tutaj zrobiło w Radio Fiat, nie tylko dlatego, że mamy dość wysoką temperaturę za oknem, ale dlatego, że jestem w otoczeniu dobrych życzeń. Przyniosłem kartki świąteczne, które otrzymałem do tej pory. Jeszcze w skrzynce tam widziałem dzisiaj sporo jest. Taki czas, chociaż pewnie SMS-y zastępują już tę tradycyjną drogę składania sobie pięknych, mądrych i serdecznych życzeń. Bądźcie Państwo z nami w tym niezwykle już bliskim świętowania czasie.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Życzenia na kartach świątecznych obok mnie, ale nie ma to jak żywy człowiek. Witam serdecznie, drogi bracie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam, ksiądz Mariusz Sztaba z Masłowic. Witam Ciebie, Jacku, i wszystkich radiosłuchaczy w te przedświątecznym czasie.
Zazwyczaj mówimy, że zdrowie nie jest aż tak najważniejsze w naszym świecie, ale jednak jak go braknie, no to bieda, to jest jednak wielka wartość, a słyszę, że jeszcze troszkę choroba cię trzyma.
No tak, taki czas jest i dorwało też, ale jeszcze ku śmierci się chyba nie ma, więc trzeba ją przejść też, uczy pokory, że nie wszystko od nas zależy, no ale do przodu, do przodu.
Wobec tego, czego mamy sobie życzyć, bo jest dużo takich teraz spraw, które nam troszkę zaciemniają prawdę tych świąt i to wszystko staje się jakby tylko takim radosnym najpierw kupowaniem prezentów, obdarowywaniem się, świątecznym, rodzinnym spędzaniem czasu i to wszystko jest ważne oczywiście i potrzebne, ale gdzieś możemy zagubić tę istotę.
Użyłeś takiego słowa i na pewno bardzo świadomie jako filozof zaciemnione, a musimy usłyszeć, i to usłyszymy już na pasterce i później pierwszy dzień świąt, że tym, który przychodzi, ten, który przychodzi, to jest światło. Prorok Izajasz, Chrystus przychodzący na świat, ten 2000 lat temu i ten dzisiaj, nie tylko poprzez wspomnienia, ale i w Eucharystii jest światłem, oświecającym największe ciemności. Ludzie właśnie mają problem, są zaciemnieni, gdzieś drugorzędne sprawy, trzeciorzędne stawiają jako pierwsze. Wielu rzeczy nie rozumieją, nawet dzisiaj ludzie nie wiedzą, jaka jest ich tożsamość, tożsamość płciowa. No, wielu rzeczy podstawowych ludzie nie wiedzą, zaciemnieni są.
I właśnie dlatego w 2023 roku czekamy, by Chrystus nas oświecił. Tak się chcemy przybliżyć do Chrystusa, by nas oświecił. On, światłość prawdziwa, która oświeca każde ciemności. I tego bym życzył i właściwie po to też to wspomnienie, które zarazem jest aktualizacją tego, co się wydarzyło 2000 lat temu. Dać się oświecić Chrystusowi. W świetle Chrystusa na nowo zobaczyć siebie, zobaczyć świat, zobaczyć naszą ojczyznę, Europę. No, to jest szansa i właściwie po to są te uroczystości Bożego Narodzenia. Światłość prawdziwa, która zstąpiła z nieba, by stała się naszym udziałem, by nas oświeciła.
U nas w parafii były rekolekcje adwentowe pod hasłem Twoje słowo jest światłem, latarnią dla moich stóp.
Tak bym chyba życzył.
Myślę, że to jest też taki konkret, że jakby tego światła mamy szukać przede wszystkim w dobrej nowinie, w Ewangelii, prawda?
Tak, tak. No a tą ucieleśnioną dobrą nowiną to jest Jezus Chrystus i słowo o Nim, więc ci, którzy nieraz są takimi malkontentami, że być może już nie ma sensu przeżywać świąt Bożego Narodzenia, że ograniczmy Boże Narodzenie do choinki, do karpia, do Wigilii, muszą zrozumieć, że o coś więcej chodzi, o coś wiele większego, wspanialszego, o osobę Jezusa Chrystusa i Jego Słowo, które jest światłem właśnie.
I o nasze życie, które...
I wtedy tak, bo święty Jan też powie, On jest światłością prawdziwą, ale On jest życiem, On jest pełnią życia. I tak bardzo potrzebujemy się zanurzyć w te uroczystości, byśmy odkryli na nowo, kim jesteśmy, jaka jest wartość naszego życia, życia drugiego człowieka, życia narodów. No, więc te uroczystości nie są tylko takim ckliwym wspomnieniem czegoś albo okazją do prezentów. To jest wszystko trzeciorzędne, ważne, ale trzeciorzędne. Natomiast w centrum musi stanąć Jezus, który jest światłością prawdziwą i pełnią życia, który daje nam, jak mówi święty Jan, łaskę po łasce. No ale to musimy się spotkać z Nim, a nie z drzewkiem, nie z karpiem, nie z tradycją, ale z Bogiem, który przyszedł i przychodzi, i przychodzi. Każda msza święta jest przyjściem, a w Boże Narodzenie ona ma ten jak gdyby podwójną moc i dlatego nie przegapmy tych świąt, nie zredukujmy ich właśnie do tego, co trzeciorzędne, drugorzędne.
Bardzo, bardzo dziękuję, Mariuszu. Dzisiaj u ciebie już takie Betlejem, bo dzień spowiedzi rekolekcyjnej, no to też już Pan Bóg się rodzi.
Oczyszcza właśnie serca ludzkie z tego, co takie ciemne i niedobre, i daje swoją miłość.
Tak, tak.
I życzymy, żeby jak najwięcej parafian w Masłowicach, ale we wszystkich innych miejscowościach, gdzie trwają te rekolekcje, korzystało z tego czasu łaski. A dla Ciebie dużo zdrowia i tej mocy z nieba do tego, aby serce było radosne.
Mhm.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo Ci dziękuję, ale jeszcze, Jacku, jak jest to ostatnie zdanie, bo wywołałeś spowiedź.
Koniecznie.
Drodzy radiosłuchacze, pamiętajmy, że spowiedź to nie tylko wyznanie grzechów. Czymś ważniejszym w spowiedzi, gdy klękamy, wyznanie Boga, który ma moc gładzić grzechy. I to jest istota sakramentu pokuty pojednania. Ludzie się nie spowiadają, bo nie wierzą w to, że Bóg jest w stanie zgładzić grzechy. I to jest coś ważniejszego, nie wyrzucenie grzechów, ale klękam i wyznaję, wiem, że tylko Ty jesteś w stanie zgładzić grzechy. I to jest moc sakramentu pokuty i to jest istota też. Życzę Państwu właśnie takiego spotkania się z Bogiem wielkim w sakramencie pokuty i pojednania. Dzięki, Jacku.
Bardzo dziękuję.
Trzymajcie się wszyscy. No, z Bogiem, z Bogiem.
Bywaj dobrze, bracie. Z Bogiem.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Drodzy Państwo, nie ma to jak życzenia po prostu pisane tak jak dawniej, długopisem, czy to na kartach świątecznych, ale jeszcze lepiej list świąteczny. I jak zawsze mogę liczyć na Agnieszkę, którą serdecznie pozdrawiam. Agnieszko, żyj nadzieją, nasze spotkanie jest coraz bliższe, tylko przepraszam za to, że rzeczywiście masz rację, jestem troszkę między rekolekcjami, ale wiele radości jak zawsze sprawiają mi te niespodzianki od Ciebie. Adwentowo-świąteczne życzenia od Agnieszki, z którą znamy się już tyle lat i przyjaźnimy. Pozwólcie Państwo właśnie kilka takich najważniejszych życzeń chyba, które powinny płynąć w tym czasie non-stop między nami, taki krwiobieg serdeczności, dobroci. Aby ten szczególny, święty czas, który jest przed nami, emanował dla księdza Bożym pokojem, błogosławieństwem i potrzebnymi łaskami. Aby duszę księdza ogrzewało radosne światło adwentowego oczekiwania, a gdy maleńki Jezus pozwoli się zanieść do betlejemskiej stajenki serca, aby nic już, aby na zawsze Jego miłość ożywiała i umacniała. Jakie to piękne, o! I potem ta miłość jak opłatek, cicha, wierna, wieczna obecność łagodzi wstrząsy i trudności, odbudowując cierpliwość. No cóż, Agnieszka jest poetką, piękne słowa, dziękuję Ci bardzo. Ale, drodzy Państwo, przede wszystkim to, że ktoś poświęcił czas, poświęcił uwagę. I to jest najpiękniejsza siła takich życzeń, że ktoś o mnie myśli wtedy, kiedy pisze te słowa i jest ta więź serca i to człowieka tak potem niesie w życiu, bo wiadomo, tak jak ksiądz Mariusz mówił, chwile są różne, czasami coś nas zaciemnia, jakieś zmartwienia, jakieś kłopoty, także i te zdrowotne, jakieś problemy życiowe. I wtedy ta świadomość przyjaciół, ludzi, którzy nas kochają, którzy są blisko, jakoś tak podnosi, podnosi. Ostatnio, drodzy Państwo, na rekolekcjach zazwyczaj wieczorem po tej mszy dla dorosłych jest spotkanie dla młodzieży, ośmielam się proponować, aby starsi pozostali na 10 minut. I potem przez te 10 minut ci starsi tworzą takie mini grupki, zazwyczaj koło 4 osób, i modlą się za kogoś z młodzieży. I ci młodzi, mając przy sobie ludzi, których nie znają, ludzi, którzy przypadkowo są gdzieś tam dobrani, aby byli taką ekipą wstawienniczą, naprawdę myślę, że doświadczają, że ta parafia nie jest tylko jakimś zimnym kościołem, ale jest wspólnotą ludzi, którzy są ze sobą jakoś związani. I trochę przypomina się ta Ewangelia, jak do Jezusa czterej ludzie przynieśli paralityka. I Chrystus, widząc ich wiarę, jak napisał ewangelista, uzdrawia go. Najpierw jego serce, a potem jego ciało, widząc ich wiarę. Dlatego to towarzyszenie, to bycie blisko, ta serdeczność, ta miłość, którą wyrażamy w tych życzeniach, jest niezwykle ważna, piękna i potrzebna.
Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Mamy już kolejnego rozmówcę, ale jeszcze poproszę Krzysztofa o chwilę cierpliwości, ponieważ z ostatniej chwili, drodzy Państwo, pojawiły się choinki, piękne świerki, które mogą trafić do Państwa rąk. Chyba 5 takich dwumetrowych i 2 troszkę mniejsze drzewka. Wystarczy zadzwonić, to naprawdę nie jest żaden konkurs, to jest czyste rozdawnictwo. 34 365 12 56. Kto potrzebuje drzewka choinkowego, piękny świerk może być już dzisiaj w Twoim domu. Drogi radiosłuchaczu, tylko dzwoń, tutaj Rafał będzie robił wszystko, dwoił się i troił, żeby odbierać te telefony. 34 365 12 56. Halo, halo, słyszymy się, Krzysztofie?
Tak.
Bardzo się cieszę, witam Cię serdecznie w naszym radiowym spotkaniu. Krzysztof, który mieszka w domu Matki Bożej Pocieszenia przy ulicy Okólnej w Częstochowie.
I jakieś życzenia dla wszystkich od całej wspólnoty Betel, bo nikt tak pięknie, proszę Państwa, nie składa życzeń z racji różnych uroczystości, czy jak nas ksiądz biskup odwiedza, czy trzeba podziękować za rekolekcję. Krzysztof jest takim etatowym mówcą. Zatem oddaję Ci głos.
Drodzy słuchacze Radia Fiat i wszyscy mieszkańcy naszych domów Betel, z okazji zbliżających się świąt życzę Wam wiele radości, zdrowia, pomyślności w nowym roku, błogosławieństwa Bożego. Niech Boża Dziecina Wam błogosławi na dalsze lata życia.
Super, bardzo Ci dziękuję, Krzysztofie. A my się chyba widzimy na naszej takiej wspólnotowej wigilii w czwartek bodajże, tak?
Tak, w czwartek o godzinie 14 w biurze Betel przy ulicy Pułaskiego 59/65.
Dobra, bo jeszcze nam cała Częstochowa zjedzie <laughs> i nasza dobra pani Marysia nie da rady z tym barszczem świątecznym i karpiami, żeby dla wszystkich wystarczyło. Będzie na pewno radośnie i serdecznie. Dziękuję za nasze spotkanie. To w takim razie już Krzysztof Reda z Betel składał życzenia, drodzy Państwo, a ja życzę, żeby...
Czy mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
O, tak, proszę Cię bardzo.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Betel, szczególnie Edytę, która mieszka na Pawiej i opiekuje się słabszymi. Życzę jej na święta dużo zdrowia, pomyślności, błogosławieństwa Bożego i żeby była szczęśliwa.
Pięknie, dziękujemy. Pozdrawiamy wszystkie domy Betel, a ja życzę, żeby ktoś się z Państwa dodzwonił i ta choinka, żeby trafiła w Państwa ręce. Czekamy.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Wyjdźmy z naszymi otwartymi sercami naprzeciw Bogu, który przychodzi. Powitajmy Jezusa jak Maryja. Ukażmy Go światu, zanieśmy Go braciom i siostrom, którzy Go nie znają. Niech ogarnie nas miłość Matki czuwającej nad Dzieciątkiem, wiara Józefa i nadzieja całego świata oczekującego na przyjście Zbawiciela. Niech blask tej jedynej, niezwykłej nocy, gdy staje się cud, opromienia codzienną rzeczywistość ubogaconą przyjściem Boga człowieka. To życzenia z Jasnej Góry podpisane przez ojca Samuela Pacholskiego, przeora konwentu paulińskiego.
Moi drodzy, jasne, że Betlejem w polskiej tradycji jest takie ciepłe, serdeczne, rodzinne, ale wiadomo, że tam tak kolorowo nie było, że było to odepchnięcie, jakby wykluczenie z tej społeczności Betlejem, że to narodzenie między zwierzętami, że noc, że Herod czyhający na dzieciątko. Ale takie to ważne, by nie skupiać się właśnie w naszym życiu na tych problemach, bo Bóg się rodzi. Jest radość nie z tego, że wszystko idzie dobrze w naszym życiu, ale z tego, że jest ktoś, kto nie zostawia nas samych, kto nas ratuje, kto przynosi nam życie. Dlatego chcemy razem z Janem Kasprowiczem mówić o tym odwiecznym orędziu. Patrzę tutaj na taki zestaw opłatków, które rozprowadzamy, poświęconych opłatków naszej parafii Świętego Zygmunta. Dawne, odwieczne orędzie z pierwszą na niebie gwiazdą, Bóg w waszym domu zasiędzie. I to jest powód do radości, żebyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy sami, że ktoś przychodzi, aby dać nam tę siłę miłości, byśmy już się niczego w życiu nie bali. Tak bardzo, tak bardzo tego potrzebujemy. Drodzy Państwo, pozwólcie na chwilę prywaty. Pozdrawiam też parafię Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Zawierciu, gdzie akurat trwają nasze rekolekcje adwentowe. Macham im serdecznie. Niech to też będzie błogosławiony czas, bo dzisiaj spowiedź to jednanie ludzkich serc z tym, który przychodzi, aby nas zbawić. I życzę, aby rzeczywiście każdy z nas przygotował serce właśnie przez to, że zrobi tam miejsce dla Boga, wyrzuci te wszystkie jakieś swoje smutki, pretensje, jakieś te porażki, bo Bóg chce to wziąć na siebie, chce dokonać tej cudownej wymiany. On zabiera nasze problemy, nasze grzechy, a daje nam swoje życie, swoją miłość. Tak bardzo tego potrzebujemy. I to się naprawdę dzieje. Na tym polega ta nasza wiara, że to nie jest tylko jakaś bajka, jakaś metafora, ale Bóg zmienia nasze życie. Bóg zmienia nasze życie. Tego Państwu życzę na ten piękny czas.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Czekamy na tych, którzy chcieliby choinkę od nas dzisiaj otrzymać. Może, Doroto, masz ochotę na choinkę? Tak, witam moją kolejną rozmówczynię.
Szczęść Boże, Dorota.
Koordynatorka Wspólnoty Dzieci Bożych. Bardzo się cieszę, że jesteśmy dzisiaj razem. To taki gęsty czas, bo był dzień skupienia na początku Adwentu, był Święty Mikołaj, teraz w niedzielę spotkania adwentowe, potem już gdzieś tam w planach bar karnawałowy.
Tak.
Opowiadaj, opowiadaj, co się dzieje we wspólnocie.
No właśnie w tym W tym roku akurat zawsze nam się zbiega Mikołaj razem z rekolekcjami adwentowymi, ale dzisiaj, znaczy w tym roku w grudniu było bardzo, bardzo wcześnie, bo Mikołaja mamy 6, a tutaj 2 nam wypadło spotkać się z Mikołajem. No ten Mikołaj musiał zarezerwować czas, bo był na żywo. Nawet mamy zdjęcia, dzieci były bardzo szczęśliwe, szczególnie.
No chyba wszyscy rozumieją, że tyle dzieciaków w całym świecie czeka, że trzeba to jakoś w czasie i przestrzeni porozkładać.
No właśnie i dlatego on musi sobie też rozplanować, gdzie i kiedy przyjść do kogo, prawda, żeby nie w jednym dniu, no nie da rady obskoczyć wszystkich.
Grunt, że paczek nie zabrakło i chyba wszyscy byli szczęśliwi.
Ja myślę, że tak, myślę, że ten sam Mikołaj przyjdzie na przyszły rok. <laughs>
Daj Boże, daj Boże. A teraz już było spotkanie opłatkowe, tak? Czyli
Teraz mieliśmy właśnie drugie w tym miesiącu nasze spotkanie, tak, bo mamy dwa razy w miesiącu nasze spotkania na mszy świętej w Kościółku Rektorackim.
spotkanie eucharystyczne, tak?
I teraz mieliśmy właśnie takie łamanie opłatkiem, takie no już wigilię w kościele, takie, tak, oczywiście i życzeń, i rzeczywiście to było takie spotkanie przełomowe, ponieważ no, można było się ściskać, nie tak jak kiedyś, <laughs> z daleka.
Czyli dobrych życzeń nie zabrakło. Uścisków, wymiany serdeczności. Otóż to, otóż to, jak przeżyć święta bez bliskości?
Teraz już, no właśnie, ta bliskość jest potrzebna, chociaż nawet i podanie ręki jeden drugiemu, nie?
Jak przeżyć?
Zawsze się podchodzi, nawet do zwierzęcia się podchodzi i zawsze się mówi podaj łapę. <laughs> I człowiek jest szczęśliwy, że ten pies podaje łapę, nie? A co dopiero człowiek człowiekowi.
Jasne. I plany na styczeń, plany na styczeń.
Plany na styczeń mamy też bogate, ponieważ no, wkraczamy w świat bajki. Każdy ma się przygotować i pięknie ubrać. No, w różne stroje będziemy bawić się na zabawie karnawałowej 21 stycznia.
I kiedy to będzie?
Zaraz po naszej mszy, to będzie w trzecią niedzielę. Już tutaj patrzę, tak, raz, dwa, trzy, tak nam wypada. 21 stycznia o godzinie 16 zapraszam na mszę świętą w Kościółku Rektorackim, a po mszy idziemy, tak jak co roku, na salę teatralną Liceum Sienkiewicza i tam bawimy się. Oczywiście nie do białego rana, bo mamy limit.
Ale do oporu, żeby się wszyscy zmęczyli, wyszaleli.
Jesteśmy tam do 19. Tak, żeby się zmęczyli, będzie pączek, jak zwykle, żeby coś tam na słodko zjeść, zabawić się, uśmiechy, stroje kolorowe, no bo to karnawał.
Jasne.
No i cieszymy się.
Jasne. Bardzo dziękuję, Doroto, dla ciebie też najlepsze życzenia, żeby to był piękny czas, taki budujący ciebie od środka i rodzinę, ale także te wszystkie wspólnoty, do których należysz, bo to wszystko chyba też człowiekowi daje taką siłę, że nie ogranicza się tylko do tego wymiaru rodzinnego, ale przynależy i tu, i tam, i gdzieś tam te akumulatory można ładować.
Ja myślę, że dobrze jest pomagać innym i chyba tego bym życzyła i sobie, i innym, dlatego że to ubogaca i ta chęć pomocy drugiemu, że ten drugi jest zadowolony albo przynajmniej ulżyć można mu, to wtedy jest człowiek szczęśliwy.
Niech to szczęście ci towarzyszy. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Dorota Miłkowska, szefowa Wspólnoty Dzieci Bożych, ruch Betel Częstochowa. Drodzy Państwo, ja przypomnę jeszcze, że 25 grudnia, w Dzień Bożego Narodzenia, będzie piękny koncert grekokatolickiego zespołu Metanoja. To duchowni grekokatolicy, którzy wystąpią z kolendami najpierw na Jasnej Górze o 14, a potem na scenie muzyczno-teatralnej Zygmunt naszej parafii przy Krakowskiej 1 o 19. Także zapraszam Was na koncert, choćby tutaj do Zygmunta o 19. Dzień Bożego Narodzenia będzie radośnie i serdecznie.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Takie proste słowa tej piosenki Dawida Kwiatkowskiego. Czy pada śnieg, czy jego brak, uśmiechnij się, są święta i tak. Wobec tego nie patrzmy na to, co drugorzędne, nie dajmy się podporządkować sprawom pilnym, bo ich zawsze będzie bardzo, bardzo dużo. Trzymam teraz w ręku biały opłatek przysłany mi w liście przez Agnieszkę. Dziękuję, Agnieszko, i z całą naszą radiową rodziną chcę teraz się połamać. Przede wszystkim dziękuję, że jesteśmy razem, nie tylko od święta. Dziękuję, że Państwo dają sens i poczucie wartości naszej pracy wszystkim, którzy tutaj jesteśmy w radio, bo mamy taką świadomość, że ktoś tam gdzieś jest po drugiej stronie radioodbiornika i nie mówimy po prostu tak tylko w powietrze. Ale niech powietrze przenosi te fale dobrych życzeń. Niech Bóg będzie z wami w waszym domu. Cokolwiek się teraz dzieje, jakakolwiek jest wasza kondycja, niech napełni was swoim błogosławieństwem, pokojem, tą mocą z nieba, wiarą, że dzięki niemu naprawdę możemy być spokojni. Łamię się z każdym z was, drodzy Państwo. Błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego.